Teściowa włożyła środek przeczyszczający do barszczu moich rodziców. Niech szybciej wracają do domu, bo i tak jest ciasno w domu synowej, szepnęła. Ale nie wiedziała, że synowa obserwuje ją z korytarza. Życzę wszystkim dobrego dnia i wspaniałego nastroju. Zanim zaczniemy, napiszcie w komentarzach, jaki macie nastrój, czy subskrybujecie kanał i czy postawiliście łapkę w górę. Miłego słuchania. Ktoś marzy, by spędzić urlop nad morzem, a komuś radość daje nawet działka. Nawet większa radość niż nad morzem, nie ma męczącej drogi. Nie męczyć się z ciśnieniem w upale, hipertonik długo nie wytrzyma na słońcu. Walentyna Wasiliewna była taką niewymagającą kobietą, której wcale nie trzeba było jechać daleko, by czerpać przyjemność z urlopu. Kochała działkę. Ale jest haczyk, działki nie miała. Całe życie męczyła się w mieszkaniu. Ale często wypoczywała na działkach. To u koleżanek to był konkubent z działką, szkoda, że się nie ułożyło. Z jego nałogami żadna działka nie pomoże. I oto przed paroma laty 55-letnia kobieta znalazła stałą opcję z działką. Syn się ożenił. U synowej Walentiny Wasiliewny był własny dom. Nie działka, ale to ma znaczenie, jeśli sens jest prawie taki sam. Dom, porządny ogródek i niedaleko park z jeziorem. Tam nie popływa, ale kobieta i nie lubiła pływać. Najważniejszy jest ogród, gdzie można urwać pietruszki i usiąść w cieniu nieważnego drzewa z telefonem, wdychając aromaty wolności. W bloku czuła się jak w klatce. W drugim roku w roli teściowej Walentina Wasiliewna poczuła, że z synową ostatecznie się zżyła i można nie tylko do nich przyjeżdżać w odwiedziny, ale i zostać na dłużej, wykorzystać jej dom jako letnią rezydencję. Było tam miejsce, pokoik, który w przyszłości planowali przerobić na pokój dla dziecka. Ale póki co dzieci nie ma, można z tego skorzystać. Ludmiła, synowa, była dobrą dziewczyną. Nie sprawiająca kłopotów, dobroduszna, zawsze uśmiechnięta i nie złościła się o drobnostki. Synowi Walentiny Wasiliewny miało się szczęście z żoną. Oczywiście również jej samej z synową. Teściowa nawet nie wątpiła, że Ludmiłka pozwoli jej spędzić u niej w domu swój urlop. A żeby na pewno Walentina Wasiliewna nie od razu poinformowała o szczegółach swojego urlopu. Mam wkrótce urlop, mogłabym u was pobyć? Zapytała Ludmiłę, a ta bez problemu się zgodziła. A potem okazało się, że teściowa wzięła pełen urlop i zamierzała przeprowadzić się do nich na miesiąc. Ale już dali jej zgodę, więc byłoby niegrzeczne odmawiać, musiałaby w ostatniej chwili zmieniać swoje plany. W rezultacie teściowa przyjechała do dzieci w odwiedziny na miesiąc i zajęła się tym, po co przyjechała, wypoczynkiem.
Synowa niczego od niej nie wymagała. Sama nie oferowała pomocy, cieszyła się świeżym powietrzem i opcją all inclusive. Ludmiła gotowała i robiła wszystkie prace domowe. Po co jej przeszkadzać? Dwie gospodynie mogłyby się nie dogadać. Walentina Wasiliewna cieszyła się, że może wykorzystać dom synowej jako letnią rezydencję. Już nawet nie myślała, że pojawi się jej własna, nie będzie musiała prosić koleżanki. Ludmiła oczywiście nie była z tym do końca zgodna. W końcu to dom, a nie letnia rezydencja i tam mieszkają. Chociaż to swoi, to jednak jest dyskomfort. Chciałoby się czuć w swoim domu swobodniej, a musiała się dostosowywać do teściowej. Matka męża nie przyjechała tu przecież tak po prostu, jej zdanie trzeba było brać pod uwagę, a posiłki powinny być podawane na czas. Kolacji wyczekiwała niecierpliwie, żeby usiąść razem przy stole i poplotkować, a młodym czasem chciało się czegoś lekkiego przekąsić i posiedzieć na kanapie, poglądać telewizję. Ze świekrą już było tak niewygodnie. Zresztą i Walentinie Wasiliewnie wiele rzeczy było niewygodnych. Chociaż przeprowadziła się na miesiąc, zachowywała się tak, jakby na stałe, powoli wprowadzała własny porządek. W kuchni grzebała sama przez cały dzień, a po niej Ludmiła nie wszystko mogła znaleźć. Półki w szafkach stopniowo zapełniały się jej rzeczami. A rzeczy syna i synowej przenosiła w inne miejsce. W walizce, wiesz, przechowywać wszystko niewygodnie, rzeczowo zauważała świekra, a wy i tak tych rzeczy rzadko używacie. Rzeczywiście w jej pokoju stała szafa, do której składano rzeczy, z których prawie nie korzystano, ale i tak można by to zrobić skromniej. Ale Walentina Wasiliewna to nie o skromności. Dla niej ważny jest jej komfort. Poza tym, po co tu skromność wobec swoich? Synowa znosiła świekrę tylko dlatego, że przyjechała tylko na miesiąc. Potem gospodyni wprowadzi porządek pod siebie i znów będą spokojnie żyć. Z powodu takich głupstw nie chce psuć stosunków z teściową. Było też coś innego. Co wkurzało Ludmiłę. Kupi produkty, nagotuje jedzenia, a gdy oni są w pracy, wszystko najsmaczniejsze znika. Chociaż lepiej już nic nie kupować. Ale mąż lubi smaczne rzeczy, nie będą się przez miesiąc ograniczać. Dajdima powie, że szkoda jedzenia dla jego matki, starali się jej nie urazić. Synowa wciąż nie rozumiała, gdzie w teściowej to wszystko się mieści. Jakby w domu głodowała, a tu wyrwała się, żeby się także najeść. Ale niewygodnie jej to wytykać. Niech już się najada. Wygląda na to, że otyłość jej nie grozi, nadwagi nie widać, na zdrowie. Ludmiła nastawiła się, że wytrzyma, ale jakoś zauważyła, że z jej torebki zniknęły pieniądze.
Niewielka suma, kilka tysięcy i początkowo nie mogła uwierzyć, że zniknęły. Przypominała sobie, gdzie mogła je wydać, ale nie przypomniała. Zawsze płaci kartą, pieniądze trzymała na wszelki wypadek, a ostatnio chyba nie było takich przypadków. Przynajmniej dopóki świekra u nich gości, na pewno nie było. Ale przecież nie można posądzać o to teściowej. Po co jej to? Ona otrzymuje pensję, nigdy nie narzekała, że brakuje jej pieniędzy. Oczywiście wszystkim brakuje, a Walentina Wasiliewna lubi ładnie się ubierać i pozwolić sobie na coś smacznego nie każdy może. Ale przecież nie będzie kraść od dzieci. Mogłaby zapytać, daliby jej, gdyby coś poważnego. Ale Ludmiła jednak powiedziała mężowi o zaginięciu pieniędzy. Wprost nie wskazywała na jego matkę, ale on się obraził. Chociaż żona po prostu przedstawiała fakty. W pracy jest sama w gabinecie, torebka leży w szafce, nikt tam nie zagląda. W środkach komunikacji nie wyciągaliby pieniędzy z portfela, zabraliby cały portfel. Gdzie jeszcze? Niedawno, gdy brała kartę, widziała, że pieniądze tam były. Ale Dima opowiadał, że matka nie taka, nie będzie się tak hańbić z powodu 2000. Żona uznała, że rzeczywiście z powodu takich drobiazgów nie warto wszczynać awantur. Ale z takich różnych drobiazgów składało się życie ze świekrą. Synowa musiała znosić jej bezczelność. A nie mogła się wygadać. Walentina Wasiliewna natychmiast robiła niewinną minę. Przecież jestem tu tylko na chwilę, można to wytrzymać. A mąż patrzył na żonę z wyrzutem. To matka. Ale potem Ludmiła zauważyła, że gościni przegrzebuje nie tylko w tej szafie, która stoi w jej pokoju. W ich pokoju też, wygląda na to, grzebała. Najpierw żona myślała, że to mąż. Ale potem zrozumiała, że to nie on. Mężowi leniwie szukać swoich rzeczy. Jeśli nie ma ich na widoku, nie będzie przeszukiwał całej szafy, poczeka na żonę, aż mu je znajdzie. A tu na wszystkich półkach ktoś grzebał. Widać, że leży nie tak, jak wcześniej. Teraz już Ludmiła zaczęła podejrzewać teściową. Dobrze, że w domu nie było niczego cennego. Pieniądze były w banku, a młoda kobieta od urodzenia nie miała żadnych drogocennych rzeczy, tylko tanie biżuterię. A kraść coś dużego, to byłoby kompletnie głupie. Ale na wszelki wypadek synowa przyglądała się teściowej. Czasami zachowywała się w taki sposób, że pojawiały się wątpliwości, czy wszystko u niej w porządku z głową. Kiedyś wyrzuciła mandarynki, które Ludmiła kupiła. Powiedziała, że trafił się jeden zepsuty, a pleśń jest szkodliwa i na pewno zaraziła cały pakiet. Kiedyś zgarnęła wszystkie rzeczy, które nie leżały w szafach i, nie pytając, wyprała je. Widocznie pilnie potrzebowała wyprać swoją koszulkę.
A nie mogła jej samej wrzucić do pralki. W efekcie zniszczyła bluzkę synowej. Kiedyś zerwała wszystkie pomidory i powiedziała, że Ludmil trzeba je przerobić, bo jak inaczej będą zapasy na zimę. Z powodu teściowej przybywało trosk. A tu jeszcze rodzice Ludmiły szykowali się na kilkudniową wizytę. Ojciec nagromadził nadgodziny i postanowili odwiedzić dzieci w tygodniu. Bo w weekendy opiekowali się wnukami starszej córki. Walentina Wasiliewna, dowiedziawszy się, że przyjeżdżają teściowie, nie ucieszyła się. Mówi, że mało miejsca, lepiej poczekaliby, aż wyjadę. Ale przecież sama jest tu gościem, nie może rozkazywać. Rodzice Ludmiły przyjechali na noc. Nieoczekiwana wizyta ożywiła zwykły rozkład dnia w domu. Córka postanowiła ulokować ich w salonie. Pokój jest przestronny, całkiem odpowiedni dla gości. Działka nie była szczególnie duża. Ale też nie można powiedzieć, że było tu ciasno. Miejsca wystarczało dla wszystkich. Sofa w salonie rozkładała się, pościel się znalazła. Problem pojawił się z innej strony. Teściowa była wyraźnie niezadowolona z przyjazdu gości. Nie mówiła tego wprost. Całą swoją postawą dawała do zrozumienia, że ta sytuacja jej nie odpowiada. Zaciśnięte usta, ponure spojrzenie, demonstracyjne westchnienia. Cały jej arsenał niewerbalnych sygnałów został uruchomiony. Ludmiła zauważyła ten nastrój. Zauważył jej mąż. Ale podjęli mądre postanowienie nie zwracać uwagi na niezadowolenie teściowej. Rodzice przyjechali na krótko, a nie chcieli psuć wszystkim humoru z powodu czyichś kaprysów. Jeśli teściowa wybrała rolę niezadowolonej, to jej wybór. Chce psuć sobie nastrój, jej sprawa. Pozostali członkowie rodziny postanowili cieszyć się wspólnym czasem i nie zwracać uwagi na negatywizm teściowej. A przed kolacją Walentina Wasiliewna niespodziewanie ożywiła się i powiedziała, że ona pomoże nakryć do stołu. Ludoczka, siedź, odpoczywaj, sama przyniosę talerze, uśmiechnęła się, zatrzymując synową, która szykowała się iść do kuchni. I to zaniepokoiło Ludmiłę. Zwykle teściowa nie przejawia inicjatywy, wręcz przeciwnie. Trzeba ją obsługiwać, w końcu jest gościem. A tu taka troska. I młoda kobieta postanowiła sprawdzić, skąd to się bierze. Poszła do kuchni i zobaczyła, że teściowa coś tam knuje. Niech szybciej stąd jadą, bo i tak tu ciasno, szeptała, wsypując jakiś proszek do dwóch talerzy. Synowa zmarszczyła brwi, ale nie dała się poznać. Wróciła do salonu i cicho czekała, aż teściowa rozstawi talerze. Na szczęście mieli kolorowe talerze.
Więc można było zrozumieć, komu coś dosypała. I Ludmiła zaczęła działać. Oj, niech ja serwetkę przyniosę, powiedziała. Szybko przyniosła serwetki i jedną przypadkowo upuściła do talerza ojca. Oj, tatusiu, przepraszam, naleję nowy, zaczęła przepraszać. I choć ojciec uśmiechał się i mówił, że nic się nie stało, można jeść, ona oczywiście zrobiła po swojemu. A potem, pod zdziwione spojrzenie teściowej, zręcznie zmieniła jej talerz i talerz swojej matki, tłumacząc, że ten kolor bardziej pasuje do jej mamy. Nikt poza teściową nie zrozumiał, do czego to miało służyć. I tu zaczęło się coś interesującego, wszyscy zaczęli jeść. A teściowa długo się ociągała, nie wiedząc, co robić. Grzebała łyżką w talerzu i odłożyła go. Gdy synowa zapytała, co się stało, dlaczego Walentina Wasiliewna nie je, ta powiedziała, że nie jest głodna, że jakoś się źle czuje. Może potrzebujesz tabletki? Co dokładnie ci dolega? Zmartwiona zapytała Ludmiła. Nic poważnego, chyba burza magnetyczna, krzywo uśmiechając się, odpowiedziała teściowa. Tak więc siedziała. Brzuch burczał, ale się trzymała. Ale z wyglądu nie wyglądała na chorą, więc nikt się nie przejmował. Później próbowała wepchnąć swój talerz z watą jako dodatek, ale synowa powiedziała, że to nieodpowiednie, bo już w nim grzebała łyżką. A co jeśli teściowa ma coś wirusowego? Tato, jeśli chcesz, naleję ci jeszcze barszczu z garnka, zaproponowała ojcu, ale ten odmówił. Gdy z barszczem skończyli, Ludmiła zapytała, czy teściowej już lepiej. Walentina Wasiliewna, myśląc, że z barszczem udało jej się wykręcić i dalej może coś zjeść, powiedziała, że poczuła się lepiej, może coś lekkiego, na przykład herbatę, ona by wypiła. Pomożecie posprzątać ze stołu? Poprosiła synowa. Przy okazji sami sobie herbatę wybierzecie. Niech ja to zrobię, mamie przecież niedobrze, rzucił się bronić matki mąż. Jej już lepiej, trochę się przejdzie i jeszcze lepiej się poczuje. Tak. Walentina Wasiliewna surowo spojrzała na synową Ludmiła. Tania chętnie wstała i poszła ze swoim talerzem do kuchni. Za nią poszła synowa. I tam zażądała od teściowej wyjaśnień. Zagroziła, że wyśle barszcz na ekspertyzę. Matka męża musiała przyznać, że dodała środek przeczyszczający. I wcale jej nie było wstyd z tego powodu. A co, mogli w innym czasie przyjechać? Stwierdziła. Nie wiadomo, że tu tak ciasno w tej gromadzie, jeśli jest ciasno, to jedźcie do siebie, odpowiedziała synowa. Teściowa obraziła się i niespodziewanie zaczęła się zbierać do wyjścia. Powiedziała, że nie chce nikomu przeszkadzać. Syn zdziwił się, powiedział.
Że matka nikomu nie przeszkadza, a jego żona to potwierdziła. Ale Walentina Wasiliewna i tak wyjechała. Ludmiła nie nalegała i nie zaczęła tłumaczyć, co się stało. Później postanowiła wziąć urlop, aby spędzić czas z rodzicami i wtedy wyszły na jaw kolejne tajemnice teściowej. Następnego dnia w południe rozległ się dzwonek. Za furtką stał mężczyzna w nienagannym wyglądzie. A gdzie jest Walia? Zapytał zdziwiony. Jestem głodny. Chyba już wypił i teraz chciał się czegoś przegryźć. Również nie miał nic przeciwko temu, by dać mu trochę pieniędzy. Okazało się, że teściowa dokarmiała tego pijaka. Ludmiła później zmuszona była ją do wyjaśnień. Walentina Wasiliewna pożałowała tego mężczyzny, jego krewni wyrzucili go na ulicę, a on jest inwalidą, nie może pracować, skradziono mu dokumenty, bez nich nie może uzyskać emerytury. No tak, pije, ale to dlatego, że żyje na ulicy. Dawała mu też pieniądze, aby mógł odzyskać dokumenty. Teściowa i swatowa chciała odesłać go do domu z powodu tego mężczyzny. Jak będzie mu nosić jedzenie? Poza tym myślała nawet, by go u siebie przygarnąć. W końcu to mężczyzna, a ona samotna. Musiała teściowej otworzyć oczy, ten jej znajomy to wcale nie bezdomny, ale miejscowy alkoholik. Powiedział, że jego dom spłonął, a w rzeczywistości mieszka z matką na sąsiedniej ulicy. Z pracą u niego nie układa się, bo pije. Taki mężczyzna jej niepotrzebny. Już miała jednego takiego samego. Walentina Wasiliewna kompletnie się nie zna na ludziach, kręcą jej kit, a ona daje pieniądze, które idą na alkohol. Teściowa była zasmucona, rzadziej stała się widywana u dzieci. Uważała, że Ludmiła jest nieczuła. A może z tego mężczyzny coś by wyszło. Ale z powodu synowej teraz tego nie spróbuje.